Some of you did not have great father figures.
Niektórzy z was nie mieli wspaniałych ojców. Niektórzy z was mieli ojców, którzy odeszli, zanim mogli dać wam błogosławieństwo.
Some of you had fathers who passed away before they could give you a blessing. Others of you, for one reason or another, are unable to receive a blessing from your father.
Inni z tego czy innego powodu nie są w stanie przyjąć błogosławieństwa od swoich ojców. Chcę wam wszystkim zaoferować błogosławieństwo waszego niebiańskiego Ojca przeze mnie jako Ojca ziemskiego.
To you, I want to offer the blessings of the Heavenly Father through myself, an earthly father. This type of blessing is seen in Numbers 6 as God blessed the children of Israel under the pronouncement of Moses.
Tego rodzaju błogosławieństwo widzimy w 6 rozdziale Księgi Liczb. Bóg w ten sposób błogosławił Izraelitów przez usta Mojżesza.
It goes on to say that upon blessing the people, God would place his name and bless those who heard it.
W ten sposób Bóg błogosławił słuchających tych słów i umieszczał wśród nich swoje imię.
That means you.
Mówię tu o was. A zatem niech Pan cię błogosławi i niech cię strzeże.
Therefore, may the Lord bless you and keep you.
Niech rozjaśni nad tobą swoją twarz i niech będzie ci łaskaw.
The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace.
Niech zwróci twarz swoją ku tobie i niech da ci pokój. Zaś z mojego serca, jako ojca i jako dziadka, pragnę pobłogosławić was w ten sposób.
And from me, from my heart, as a father and a grandfather, I'd like to bless you in this way.
Obyś osiągnął cel, dla którego zostałeś stworzony.
May you reach the purpose for which you were created.
Obyś miał odwagę większą niż twoi towarzysze.
May you have courage above your peers. May you have more passion for the things of God than others think is necessary.
Obyś miał więcej pasji dla rzeczy Bożych niż inni uważają za konieczne.
May you dream more than others think is practical.
Obyś marzył więcej niż inni uważają to za praktyczne.
May you expect more than others think is possible.
Obyś oczekiwał więcej niż inni uważają za możliwe.
May you choose wisely without earthly bias.
Obyś wybierał mądrze, bez ziemskich domieszek.
You have people to influence that you've not yet met.
Są ludzie, których jeszcze nie spotkałeś, na których wywrzeć masz wpływ.
You have lives to change that are waiting for your arrival.
Istnienia, które masz przemienić, oczekujące na Twe przybycie.
You are strategically placed wherever God takes you by his grand design, just so you can become everything he made you to be.
Gdziekolwiek Bóg cię zabiera, zostałeś tam strategicznie umieszczony przez Jego wspaniały zamysł, abyś stał się tym, co On zamierzył.
That place is the place you can grow best.
To miejsce jest miejscem, w którym możesz najlepiej wzrastać i być najbardziej owocny.
That place is a place where you can be most fruitful. The place where the future is changed because of your presence.
Miejscem, którego przyszłość ulega zmianie ze względu na Twą obecność.
May you see vistas that others don't even know exist.
Obyś widział to, o czym inni nawet nie przypuszczają, że to istnieje.
May you see God in every petal of every flower, in every blade of grass, for each of them are designed by his hand.
Obyś widział Boga w każdym płatku kwiatu i w każdym źdźble trawy, ponieważ Jego ręka je zaprojektowała. Obyś błogosławił dzieci tak, aby stały się tytanami wiary w potężnej Bożej ręce.
May you bless your children, and may they become giants in the faith under the mighty hand of God.
Nie zawiedziesz.
You won't fail. You were made by God to be here for such a time as this.
Bóg zamyślił, abyś tu był. Na taki czas jak ten.